Dobry dzień, dobry dzień. Chyba trochę za głośno, będę trochę dalej. Słuchajcie, dobry dzień, dobry dzień. Dajcie znać, czy mnie słychać, czy mnie widać, bo dzisiaj takie trochę warunki polowe, ale to był mój wybór. No bo tak. <laughs> Także powiedzcie, czy mnie widać, czy mnie słychać. A ja bym w tym czasie pewnie słychać, pewnie widać, widać git, super. Słuchajcie, zanim przejdziemy do kluczy i do losowania, to ja może odpowiem i może nie będę już musiał odpowiadać odnośnie Black Rose Wars. Różyczka do nas jedzie. Bardzo na nią czekamy i czekamy, aż dojedzie. I jakby jak tylko dojedzie, to wam o tym powiemy, napiszemy, może nawet shorta zrobię, bo teraz podobno shorty są bardzo popularne, więc jakby chyba trzeba będzie zacząć też shortować. Także róża, jak tylko dojedzie, to będziemy od razu mówić. Natomiast dobra wiadomość dla tych, którzy czekają na Deep Madness, na te trzy kolejne dodatki do Deepa. No to one wjechały właśnie na cło, więc lada dzień, lada dzień będą u nas. Także tytułem wprowadzenia to tyle. Słuchajcie, moi mili, jakby to wam powiedzieć, no, chcieliśmy jeszcze raz bardzo wam podziękować za to, że ta grupa tak prężnie się rozrasta, za to, że jesteście tam, że działacie, że jesteście z nami i mamy od was feedback i ten bardzo pozytywny, i taki czasem jak trzeba kopnąć nas w tyłek, ale to jest dla nas bardzo cenne i bardzo ważne. I mamy nadzieję, że, bo jak wiecie, <clears throat> Będziemy w Spodku, a potem będziemy we Wrocławiu, więc jak ktoś będzie w Spodku, na planszówkach w Spodku organizowanych oczywiście przez Zarąbiste Ludiversum, albo we Wrocławiu, to oczywiście liczymy na to, że grupowo przyjdziecie do nas, przybijecie pionę i sobie pogadamy i może coś wam pokażemy i w ogóle będzie zarąbiście. I mamy dla was już od razu no, na Wrocław oczywiście i potem, a wcześniej na Spodek. Nie wiemy jeszcze przy jakiej kwocie, ale będziecie mogli dostać przy zakupach takiego magnesika, taką naklejkę magnetyczną. O, wiadomo, nie? Wiadomo, rozgrywka dla prawdziwych graczy. Także wpadajcie, kupujcie. Na pewno, tak jak pisałem, będziecie mogli i we Wrocławiu, i w Spodku zobaczyć The Breacha, Katedrę, co tam jeszcze, Darkest Dooma. Będziecie mogli zagrać w, powiedzmy, że prawie polską wersję Northgard Niezbadane Ziemie, dlatego że mamy już całość przetłumaczoną. I zakoszulkujemy wam karty, tak żeby było łatwiej wam poznać tą grę. No i będzie też można od razu oczywiście wesprzeć, bo tam chyba internet jest. A to będzie ten czas, kiedy faktycznie ta kampania już będzie w toku, dlatego że planowo powinniśmy rozpocząć kampanię Northgarda 12 września. Ale o tym będziemy jeszcze wam na pewno mówić. Więcej pytań nie pamiętam. Plan na teraz jest taki, że ja mam tutaj kilka karteluszek z waszymi numerkami i waszymi nazwiskami. No i cóż, mamy takie magiczne koło do losowania. Tam wszyscy, którzy mają być, to są na tym wprowadzeni w sensie cyferki i ja te cyferki mam tutaj. Ja sobie będę zaznaczał, co kto dostanie. A mamy dzisiaj dla was, będziemy tak na zmianę sobie losować. I mamy dla was 3 Stroganowy, Twisted Fabes i Endeavora. Więc myślę, że całkiem fajny zestaw. I wydaje mi się, że więcej pytań z dzisiaj nie było, więc myślę, że możemy płynnie, bo jak to tutaj Piotrek stwierdził, życie stygnie, możemy płynnie przejść do losowania. Pokażę wam się takie duże koło, ja tam kliknę i to się będzie kręcić i się zatrzyma i będzie numerek. Odpowiadając od razu Markowi, w Łodzi 24 i 5 września nas nie ma, dlatego że w tym samym czasie jest Wrocław, a Wrocław nas zaprosił wcześniej, więc jakby siłą rzeczy jesteśmy we Wrocławiu w tym czasie. Łogień. No właśnie, łogień. Dobra, ja się teraz tu przełączę i będę taki malutki, a będzie duże koło.
No. I będziemy losować Stroganow, potem Twisted Fabes, potem Stroganow, potem Endeavor i potem znowu Twisted Fabes. I potem Stroganow na końcu. Tak, tak właśnie będzie. Też, Marku, żałujemy, ale niestety no, nie jesteśmy w stanie się, tak brzydko mówiąc, rozkwaknąć troszkę. Więc jakby no w tym roku nie. Czy możemy coś zrobić w Zachodniopomorskim? Taka plama na mapie. Zawsze możemy pomyśleć. Dobra, moi mili, przejdźmy do losowania, a ja na końcu jeszcze przyjadę, może nam jakieś pytania. A tutaj jeszcze tak Marek taki żarcik widzę zrobił. Szybkie farbki, szybkie filmiki. Ten szybki Kuba to tak nie do końca. To już losujemy. A jeszcze wróćmy. Gdyby były w tle jakieś odgłosy i tak dalej, to jak widzicie, ja jestem dzisiaj u siebie na ogródku, więc i sąsiedzi, i karetki, i jakieś samochody, to może być słychać. Tudzież moje psy, chociaż są zamknięte niby w domu. No, bo jak wylosujemy, to ja jakby, o, tak się będę bawił dzisiaj. Dobra. Maszyna losująca, kulki wrzucono. Jak widzicie, jest koło. Tu tych cyferek jest w cholerę, także dlatego ja może włączę światło jeszcze. Nie wiem, czy lepiej, czy gorzej. Dla mnie lepiej, bo widzę cyferki. Zazdrość, zazdrość. Też będziecie mieli. Ja mam tę możliwość pogrania i jakby przetestowania. Wszystko jest cacy. Jest opcja, że psa było słychać. Dobra. <laughs> Nie skomentuję tego tutaj od Kasza. Dobra. Dobra, moi mili, pierwszy cyferek i losujemy Stroganowa. I na końcu jeszcze nie odchodźcie po losowaniu, dlatego że na końcu jeszcze wam powiem tą tajemnicę, o której wam pisałem. Taki sekrecik, a co tam? Dobra. Emocje. Kółeczko się kręci. I Stroganow poleci do 962 numerek. 962. 962. Już szukam 962. 962. A, żeby nie było. Listę, którą tutaj mam, ona jest ułożona losowo. Nie według przyjmowania się do grupy i tak dalej. Jest to zupełnie losowo. Także szanse myślę, że są bardzo wyrównane. 9, 6, 2. Czekajcie, bo mi gdzieś... 9, 6, 2, 9, 6, 2.
No Boże. O, tutaj mamy 962. 962 i Stroganow ląduje u Natmek. Oczywiście to wszystko będzie jutro na naszym fejsie. Ja sobie tutaj zapiszę. I teraz tak, żebyście też mieli świadomość tego. I jeśli ktoś wypadnie drugi raz, bo tutaj nie kombinuję już z tym kółkiem, to jakby losujemy kolejną osobę. To jest pierwsza rzecz. I druga rzecz, oczywiście z tej listy wypadliśmy my, czyli no ja, Przemek, nasza rodzina, czyli u mnie Karola i Kuba, który jest tutaj też tam z nami, także no jakby gdyby ktoś się zawieruszył jednak, to będziemy losować dalej, chociaż nie sądzę, że tak się zdarzy. Losujemy dalej, tym razem teraz będziemy losować. Ja mówiłem, że co drugie Twisted Fables, czyli nasze panienki. Panienki. No i jest szuruburu, szuruburu i panienki. Panienki powędrują do numerka 123. I już szukamy numerka 123. 123. 123 to jest Anna Majchrzak. Czyli do Ani wędrują panienki. Taka... To się kręci, to się kręci. Może u was to nie widać, natomiast wierzcie mi, że to się kręci. Tych cyferek tam jest po prostu tyle, że to może tak wyglądać, że to stoi w miejscu, natomiast to musicie mi uwierzyć na słowo, to się kręci. Gdyby było, nie wiem, tam 5 cyferek, 10, 20, to byście widzieli, że to po prostu zapierdziela naokoło. No ale jest tego setki, więc jakby takie jest wrażenie. Dobra, czyli dwie gry rozdane. Myślę, że kolej na trzecią, czyli tym razem drugi Stroganow. A poza tym, jak sobie powiększycie może na ekranie, to będziecie widzieć, że to tak się, o tak, i w tom, i w ogóle. I drugi Stroganow wędruje do 659. 659, już szukamy 659. To nie. Tu jest 500. 6. Jak na złość tu się kończy na 650. O, tutaj jest. Słuchajcie, słuchajcie, 6, 5, 9. <laughs> No cóż, tak też się mogło zdarzyć. Nie wiem, czy kojarzycie, czy nie kojarzycie. Myślę, że powinniście Powinniście skojarzyć. Marek Weiberg, czyli tryb solo. Słuchajcie, no jak sprawdzić, jaki ma się numerek? Mogę wam potem te listy jakby udostępnić, to nie jest problem, ale no chyba mi troszkę ufacie, nie? Także do Marka wędruje Stroganow. Dobra. I to był drugi Stroganow, czyli dwa Stroganowy i panienki poleciały już do was. Poleciały już do was. Czas na naszą no, najnowszą premierę w tej chwili, czyli na, tak, 69 to jest bardzo dobra liczba. Czyli na Endeavora. Na Endeavora i Endeavor, podstaweczka. Endeavor, podstaweczka poleci do 388. 388. 388 to jest Rafał Piotr Matusik. Pawle, ja już mówiłem o BRW, ja już mówiłem o BRW na początku, jakby. Więc cóż mam ci rzec, no musisz sobie odsłuchać. Taka sytuacja. No dobra, moi mili państwo, i ostatnia nagroda, ostatnia gra, ostatni Endeavor i potem pewna ciekawostka. Nie Endeavor, tylko Stroganow, sorry. I Stroganow poleci do 299. A 299 muszę znaleźć. 290. Ojejku, jejku, już szukamy 299. Jak na złość się zapodziało. Już momento. Marno jest na tej ostatniej karteczce. Tu. Niestety wydrukowało mi się mało po kolei.
Także to szukanie dla mnie jest dosyć upierdliwe, ale zaraz namierzymy. No pewnie, że namierzymy. 299 to Piotr Szczepański i do Piotra leci trzeci Stroganow. <laughs> No, powiem wam tak, trochę zaufania, jakby my też mamy, wrócę już do normalnego ekranu, mamy fun z tego, że w ten sposób się mogliśmy pobawić. Jakby mam nadzieję, że to tylko żart, bo cóż mam powiedzieć. Słuchajcie, wielkie gratulacje dla wszystkich. Tu chyba mogę wyświetlić. Mogę chyba wyświetlić, albo nie mogę? Nie mogę. W każdym razie jutro oczywiście tę listę zwycięzców upublicznimy, udokumentujemy to. Będziemy prosić o kontakt w wiadomości prywatnej z podaniem paczkomatu, żebyśmy mogli wam nagrody jak najszybciej wysłać, żebyście mogli się nimi jak najszybciej nacieszyć. Widzę, że są z nami też zwycięzcy. Mam nadzieję, że nie tylko między innymi z Nattal będziemy mogli się spotkać, czy we Wrocławiu, czy w Spodku. Przyjdźcie przybić pionę. Natomiast to, co wam chciałem powiedzieć, zdradzić, takim, uchylić rąbka tajemnicy, że tak powiem, to to, że wsłuchaliśmy się bardzo uważnie w wasze głosy. Chwilę to trwało, bo to są jednak dosyć poważne tematy. <laughs> Sorry, ale rozśmieszyło mnie te 20 Satorboxów. Natomiast wsłuchując się w wasze głosy, będziemy od 15 września i ta data jest jakby nieprzekraczalna i no nie ma tutaj dobrego rozwiązania, natomiast od 15 września wprowadzamy w naszym sklepie program lojalnościowy. O szczegółach was poinformujemy oczywiście, jak to będzie działało z tymi tam punkcikami, zbieraniem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast od 15 września będzie program lojalnościowy. To jest to, o co pytaliście, o co prosiliście. W tej chwili jakby kupując u nas coś, będziecie sobie pracowali na swoje jakieś tam rabaciki kolejne. Więc myślę, że to bardzo fajna informacja. My widzimy się w poniedziałek już na normalnych wieściach z Czachy. Jutro będzie wydarzenie, gdzie tam będziemy mogli się zapraszać nawzajem, będziecie mogli się tam dodawać i tak dalej, i tak dalej. Nie będzie już takiego zamieszania jak dzisiaj. Mam nadzieję, że powoli, bo powoli, ale widać progres w naszych audycjach, w naszych live'ach. Ja się bardzo cieszę, że nasza czerwona kanapa się spotkała z takim fajnym przyjęciem z waszej strony.
I czerwoną kanapę oczywiście będziemy kontynuować, natomiast tak jak mówiliśmy z Przemkiem, to będą spotkania na tej naszej czerwonej kanapie w wyjątkowych okolicznościach przyrody. Następne na pewno po Essen, a potem zobaczymy. No i cóż, my też czekamy niecierpliwie na BRW. Nie wiem, czy to były jeszcze jakieś pytania, czy nie, ale myślę, że na bieżąco, sorry, ale chyba będę psikał. Nie, nie będę, a może będę, zobaczymy. Tak, tutaj się zgadzam z Jakubem, że Endeavor to jest miodziogierka. Ja wiem, że ja w tej chwili mogę się wydawać czasem nieobiektywny, jeśli mówię, że któraś z gier naszego wydawnictwa jest super, fajna i w ogóle zarąbista. Natomiast są takie gry, które wydaje Czacha, które ja miałem okazję poznać wtedy, kiedy nawet nie myślałem, że będę na pokładzie i jakby taką grą jest właśnie Endeavor. Endeavor pokochaliśmy tak naprawdę miłością odwzajemnioną z Karolą, czyli z moją drugą połową, zaraz po pierwszym druku mieliśmy to szczęście, że sobie jakby nabyliśmy egzemplarz ten taki fajny KS-owy. No i gra jest naprawdę przednia. Natomiast jakby te KS-y, one oczywiście robią fajne wrażenie, natomiast gra działa wybitnie również bez nich. To tak, żebyście mieli świadomość, że to, co teraz jakby sprzedajemy w naszym sklepie, to też jest ta sama dobra, bardzo dobra gra. No i cóż, co tu jeszcze piszecie? Zgadzam się, Big Box Deep Madness, tak, w poniedziałek dojdzie paczka z Deep... <laughs> No Big Box Deep Madness na razie nic na ten temat nie możemy powiedzieć. Natomiast jest opcja, że faktycznie w poniedziałek może już dodatki do Deep Madness do niektórych dojdą. Nie chcę obiecywać, bo to nie od nas tutaj zależy, natomiast szukamy już, znaczy czekamy tak naprawdę już fizycznie na to, żeby Deep Madnessy dodatki dojechały i będziemy zaraz potem je do nas, do was, od nas rozsyłać. No cóż, myślę, że tym optymistycznym akcentem możemy zakończyć. Cieszę się, że jest ogień. Bardzo się cieszę, że <laughs> nie, pociąg z BRW nie został porwany, chociaż powinien być chyba po ilości pytań, jakie nam zadajecie, powinien być pod szczególną ochroną. Natomiast no, pociąg jak pociąg, no, jedzie, toczy się, kula i w ogóle i dojeżdża już. Nie umiem wam powiedzieć w tej chwili, gdzie on jest fizycznie, natomiast wiemy, że naprawdę na dniach powinien jakby już dojechać i powinno już się zadziać tak naprawdę. Dobra, moi mili, nie przedłużajmy, bo jest godzina 20:22, wieczorowa pora.
No i widzimy się jutro, a ja myślę o shortach. Miałbym tylko do was właśnie prośbę mam. Będę o tym też pisał na grupie, może jutro, ale jakbyście mieli jakieś pomysły, co byście chcieli na tej grupie, może jakieś konkursy, bo jakby nie mamy z tym problemu, tylko też nie chcemy robić konkursów z dupy, że nie wiem, wymyślcie cyferki, trafcie cyferki. My lubimy takie kreatywne rzeczy, więc piszcie, co byście chcieli, co byście chcieli porobić, co byście chcieli, żeby było na grupie, co byście chcieli, żeby było na live'ach, może jakaś inna forma jeszcze. Wiecie, my jesteśmy chętni na takie rzeczy. Także do zobaczenia, widzimy się w poniedziałek o 15 na wieściach, w wieściach i w ogóle. No i jesteśmy w kontakcie oczywiście na Facebookach i innych tam naszych kanałach. Cześć!